Archolos to nie jest zwykła modyfikacja, to pełnoprawna gra. Twórcy zbudowali świat większy niż Khorinis, a fabuła dzieje się przed wydarzeniami Gothic 1, pokazując Myrtanę od zupełnie innej strony. Każda dzielnica Archolos ma własną hierarchię, konflikty i sekrety. NPC reagują na twoje decyzje, a wiele zadań można całkowicie zniszczyć jednym wyborem. Jeśli to kochasz, zostaw lajka i napisz, czy wolisz Archolos czy Khorinis. Modyfikacja wprowadza realistyczną ekonomię, ceny, praca i reputacja mają znaczenie. Nawet drobne zlecenia wpływają na późniejsze wydarzenia i zakończenia. Archolos ma więcej aktorskich dialogów niż Gothic 1 i 2 razem wzięte. Wiele głosów to profesjonaliści, a styl dialogów wiernie oddaje klimat starego Gothica. W świecie gry ukryto dziesiątki nawiązań do Gothica 1 i 2. Są postacie, które znasz, tylko jeszcze nie wiedzą, kim się staną. Archolos pokazuje, jak wyglądałby Gothic 3, gdyby powstał z sercem. Ten mod udowodnił, że społeczność potrafi więcej niż duże studia.